Proszę, zapraszam ciebie.
Afrykańskie motywy, dziękuję bardzo.
No tak, proszę usiądź sobie.
Powiedz mi, dziewczyno, czy ty to masz w ogóle jeszcze siłę?
Nie. Nie mam. Ja jestem mega wykończona. No, bardzo, bardzo.
Mhm. Wyobrażałaś sobie to tak, jak myślałaś o takim samotnym wychowaniu?
Wiedziałam, że będzie ciężko i jest ciężko, tak, bo jest, bo no, czwórka dzieci, jestem sama, wszystko jak gdyby na mojej głowie, wszystko muszę ogarnąć, prawda, szkołę, nie szkołę, zakupy, lekarz, no, no wszystkie obowiązki.
Jest ciężko, ja widzę, że jest ciężko.
No i, no i jestem, jestem mega zmęczona, tak, tym, tym wszystkim.
Kiedy byłaś ostatnio z koleżankami na kawie?
Nie wiem, nie wiem, naprawdę. Pięć lat w tył, tak? Tak, gdzieś wyszłam z koleżanką wieczorem na Nowy Świat, tak.
Pięć lat temu.
Tak.
Pięć lat temu!
<laughs> No, no, niestety.
Okej. Pokażę ci kilka filmów, które wybrałam.
Dobrze.
Na wszystko zaraz. <laughs>
Tak.
Nie ma czekaj, zapraszam ciebie. Proszę ściągnąć buty. Chwila. No chodź proszę, dużo zakupów. Pomożesz mi, bo ja aż mi ręce spuchły. Wniosłam ten. Umyjesz lustra, dobrze? Proszę? Chodź, chodź. Dawaj, dawaj. Dziękuję. Oliwier, chodź proszę. Odkurzysz mieszkanie, dobrze? Nie, teraz proszę.
Rozwiązaniem na problem pod tytułem Na wszystko zaraz jest podział obowiązków i zaplanowanie, co kto robi i kiedy.
Dobre zarządzanie takie, no. Takie właśnie rozplanowane, rozpisane, a nie wtedy, kiedy ja tam.
Tak. Wtedy odnosisz się, wiesz, do planu, a nie chodzisz w dyskusję, czy coś jest czyste, czy coś jest brudne.
Mhm. Tak. No tak, bo to wszystko to jest...
Nie? Bo dzieci łatwiej współpracują, kiedy wiedzą, czego oczekiwać.
Okej. Mhm.
Jak one też są uprzedzone o tym, że w dniu dzisiejszym to coś się ma wydarzyć, one też się mogą do tego przygotować.
No tak jak w pracy też, jak ktoś przychodzi, pracownik ma plan dnia, prawda, musi to też to i robi.
Tak.
Rzeczywiście. No tak, tak, masz rację.
Kolejny problem to odrabianie lekcji.
Przyjdę za piętnaście minut? Będzie zrobione?
Nie.
Za dwadzieścia?
Nie.
Za trzy godziny?
Nie.
Proszę odłożyć.
A nie.
Dobra, idę ci, wyłączam internet.
A nie będzie zrobione.
Dlaczego dzieci nie odrabiają lekcji? Czasami mają jakąś trudność, czegoś nie rozumieją, są zmęczone, zwyczajnie im się nie chce. Zawsze ci się chce?
No nie.
No nie, wiadomo, prawda?
<laughs> No.
Więc czasami trzeba jakiegoś takiego triku użyć, wiesz, na przykład założę się, że pierwszą część skończysz przez piętnaście minut.